Proszę Państwa, jeśli chodzi o teraz budynek, te dwa budynki. <clears throat> Rzeczywiście chcieliśmy zrobić te budynki razem. Występowaliśmy o środki zewnętrzne, zostały wykonane projekty, nawet dostosowane do pewnych wymogów. Zastosowaliśmy tutaj fotowoltaikę również. No niestety tych środków nie dostaliśmy. W związku z tym chcemy najpierw zrobić ten budynek archiwum. Drugi budynek, ten na cele oświatowe, gdzie również został wykonany projekt, jak pan radny zauważył, w porozumieniu ze szkołą, w zasadzie wspólnie przeznaczenie tego budynku, uległ dewastacji, kilkakrotnie się palił. Na dzień dzisiejszy mamy ekspertyzę, ten budynek nie nadaje się do remontu. Po prostu remont tego budynku, stwierdza rzeczoznawca, przewyższyłby postawienie nowego. W związku z tym chcemy w tym miejscu sprawdzić jeszcze fundamenty, być może te fundamenty nadają się, pobudować drugi, nowy budynek o bardzo podobnych gabarytach i w tym celu wykorzystać projekt, który już został zrobiony. Bo wiadomo, zaczęto od inwentaryzacji, wykonano, bo wszystkie instalacje tam są od nowa do zrobienia. Także na bazie tego projektu chcemy wykonać nowy projekt i tę inwestycję zrealizować. Między innymi wystawiając tą działkę 3-hektarową, chcemy ją sprzedać, tak jak było to mówione na poprzedniej sesji, środki przeznaczyć na inwestycje i między innymi na odtworzenie tego budynku, nowego budynku na cele oświatowe. Także nie sądzę, że te pieniądze zostały zmarnowane. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o Giżyce, to sprawa jest troszeczkę dłuższa. My to omawialiśmy również bardzo szeroko na spotkaniu z mieszkańcami w Chodakowie, gdzie w ogóle radni prawie w ogóle się nie pojawili, niektórzy byli. Natomiast od właściciela posesji, którą kupiliśmy, dowiedzieliśmy się, że niektórzy radni zakłócali im spokój w ich prywatnym domu, natomiast na to spotkanie nie przyszli. Proszę Państwa, my chcieliśmy, wiadomo, historia jest taka, że ustawodawca <clears throat> kazał, żeby były obiekty do 14 wychowanków. W związku z tym dokonaliśmy podziału za zgodą konserwatora zabytków. Wykonaliśmy tam dwie działki i zrobiliśmy projekt. Natomiast zaczęły do nas, bo uważaliśmy, że tam jest dobra lokalizacja, bliskość szkoły i chcieliśmy, żeby te <clears throat> dwa domy dziecka tam powstały. Ale doszły do nas informacje, że szkoła w Giżycach ma być zlikwidowana, w związku z tym <clears throat> no nie ma sensu, żeby tam pobudować te domy i dzieci dowozić do innej szkoły. W tym celu <clears throat> zarząd wystosował pismo do Rady Gminy w Iłowie. Nie jest ono długie, pozwolę sobie przeczytać. Powiat sochaczewski, wychodząc naprzeciw zmianom w przepisach o prowadzeniu domów dziecka, jak również dążąc do polepszenia warunków przebywających w nim dzieci, planuje zrealizować inwestycję polegającą na budowie dwóch oddzielnych domów dziecka. Zarząd powiatu rozważał wiele lokalizacji dla nowej placówki, biorąc również pod uwagę zakup mieszkań, tak aby tworzyć dzieciom warunki jak najbardziej zbliżone do domowych. Tak nawet radzili nam w Urzędzie Wojewódzkim, że mogą to być domy mieszkalne, mogą to być mieszkania w bloku. Argumentem <clears throat> przemawiającym za tym, aby inwestycję zrealizować w Giżycach, był niewątpliwie fakt bliskiej obecności szkoły podstawowej imienia Wojska Polskiego, jak również zapewnienie kontynuacji zatrudnienia mieszkańcom gminy Iłów. Niemniej w związku z niepokojącymi informacjami z dnia 25 lutego 2020 roku uzyskanymi na spotkaniu w GOK-u Iłów dotyczącymi planów Rady Gminy Iłów odnośnie likwidacji szkoły podstawowej w Giżycach, zwracam się do Rady Gminy o pilne zajęcie konkretnego stanowiska w sprawie dalszego, długookresowego funkcjonowania szkoły podstawowej w Giżycach. Decyzja o likwidacji szkoły spowoduje konieczność ewentualnego zweryfikowania już podjętej przez Zarząd Powiatu decyzji odnośnie lokalizacji budowy nowych dwóch domów dziecka. I chwileczkę, otrzymaliśmy pismo. W odpowiedzi na pismo z dnia 27 lutego 2020 roku Rada Gminy Iłów informuje, że nie przewiduje zamknięcia szkoły podstawowej imienia Wojska Polskiego w Giżycach w roku szkolnym, a więc już trwającym 2019-2020 i 2021. Uznaliśmy, że nie ma sensu budowania tam domów dziecka, skoro dzieci i tak trzeba byłoby dowozić. I tutaj z podpowiedzi władz województwa, jak również z tego, co mówiliśmy wcześniej, skorzystaliśmy, zaczęliśmy szukać obiektów, które kupimy i przerobimy, dostosujemy do przebywania tam dzieci. Natomiast, proszę Państwa, te projekty, one są tak zrobione, że są również do wykorzystania. Przybywa różnych zadań z zakresu pomocy i opieki społecznej i być może jakieś tam plany rysują się ewentualnie budowy i przeznaczenia na inne cele. Co do Giżyc, jeszcze raz podkreślam, w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że szkoła jest zagrożona, pan przewodniczący Tomaszewski podpisał to pismo, że gwarantuje tylko jeszcze rok istnienia. Uważaliśmy, że nie ma sensu tam budować domów dziecka. I tak też zrobiliśmy, poszukaliśmy nowych obiektów.